Co? Wielka wyprawa? Jak to? Jaka? Jaka wielka wyprawa? Tak, ta wielka wyprawa miała być eksperymentem, miała być testem na pierwszy dzień wiosny, czyli dwudziestego marca. Czterodniowa wycieczka. Nie wiem, czy poznajecie, ale to są Tatry. Tam mamy Giewont, parę innych gór. Niestety nie znam ich nazw. Ta wyprawa miała być też przerwaniem mojej przerwy od jazdy na motocyklu. Kwestia tego, ile to daje frajdy, jest nie do opisania. Ale ta przerwa i teraz powrót na motocykl i tak naprawdę pierwszy raz jeździłem motocyklem takim dużym, turystycznym, dała mi do zrozumienia, jak ważne są umiejętności, jak ważne jest szlifowanie tych umiejętności, nie zatrzymywaniu się na tym, co już umiemy, no bo jednak trasy górskie nie należą do najłatwiejszych. Kocham góry, góry, motocykl. Wspaniałe połączenie, ale przede wszystkim do tego skupienia można dołączyć to, czym motocykl może być dla nas na co dzień. Najlepiej podczas całej tej wyprawy czułem się dzisiaj, kiedy jeździłem tak naprawdę bez konkretnego celu. W tym naszym dzisiejszym goniącym na świecie to jest to, co daje wytchnienie. Można powiedzieć, że jest nawet medytacją i sprawia, że możemy poczuć się po prostu spokojniej, troszkę wyluzować, troszkę wyhamować. I motocykl według mnie nam na to pozwala. Tak jak nawiązałem, że dzisiaj czułem się dopiero najlepiej, kiedy jeździłem bez muzyki, bez nawigacji, bez telefonu, po prostu sobie jechałem przed siebie. Cudowne uczucie. Jeszcze w momencie, kiedy jechałem prosto drogą i miałem mniej więcej taką panoramę, panoramę gór przed sobą. To daje nam naprawdę dużo. Mógłbym dalej takich synonimów używać, ale po prostu ciężko to opisać. A co do miejsca, to myślę, że pani Ania z Witowa, jestem w miejscu Płazowianka, najlepsze miejsce na świecie, najlepszy widok. Wczoraj jeszcze jak jeździłem, to byłem w paru punktach widokowych. Nie robiły takiego wrażenia jak to tutaj. Ale przechodząc do konkretów, motocykl Benelli T R K pięćset dwa. Ktoś powie, mmm, Benelli. Dla mnie to jest w tym momencie aż Benelli. Przywiózł mnie tu, dał mi mega dużo frajdy, dał mi naprawdę jakieś doświadczenie, przeżycie i oczywiście wiem, że na innym motocyklu może by było lepiej, fajniej czy coś, ale to, co on mi zapewnił, dla mnie wystarczająco. Motocykl mam od, z wypożyczalni od kolegi i do tego chciałbym też nawiązać, bo firma nazywa się Motocykl na B. I jak nazwa wskazuje, mają motocykle właśnie na prawo jazdy B, czyli sto dwadzieścia pięć. I często do nas do salonu przychodzicie, czy to ze znajomym, czy sami, kiedy rozmawiamy, wychodzi na to, że jeszcze nie macie motocykla, on wam pożyczy się przejechać, ale już oglądacie ciuchy, kaski i tak dalej, no to fantastycznym rozwiązaniem byłoby wypożyczyć sobie motocykl i jechać z tym kumplem na wyjazd motocyklowy. Przeżyć to, zobaczyć, jak ta subkultura działa. To jest najlepsze w tym wszystkim. Najpiękniejsze w całym tym świecie motocyklowym. Ja wyruszając odebrałem motocykl z Dąbrowy Górniczej, podjechałem jeszcze do nas do salonu w Katowicach, żeby wymienić rękawice. Podjechał inny motocyklista I zaczęliśmy gadać, jakbyśmy się znali całe życie. Później na trasie staję na stacji. Ludzie podchodzą, rozmawiamy, obsługa tam stacji benzynowej. Kto tak robi? To jest coś pięknego i czujecie się sami swoi. Po drodze, jak jeździłem tutaj te, po tych górskich wioskach, dzieci pokazujące, a, zrób tak. No fantastyczne. Wszyscy kochają motocykle, naprawdę. A te wszystkie zakręty, winkle, które są tutaj w górach, właśnie dały mi do zrozumienia, jak ważne są umiejętności. Dzisiaj już trzeci dzień jazdy, czułem się naprawdę pewnie na tym motocyklu, już się wczuliśmy, już się rozumiemy, ale wczoraj, kiedy wjechałem właśnie w te wyższe góry, gdzie tam było parę takich serpentyn, cieszę się, że nie było ich więcej. Chociaż dzisiaj może to już bym nawet tego chciał. Każdy zakręt po prostu dawał uff, że przetrwałem to tak naprawdę. To było genialne doświadczenie, no ale dało mi to do zrozumienia, jak ważna jest umiejętność tej jazdy. Kontrola tego motocykla, zmienianie biegów, umiejętne skręcanie, robienie przeciwskrętu i tak dalej. No bez tego ani rusz. Ale to też dopiero musiałem się przypomnieć. Tylko wczorajszy dzień dał mi dużo spięcia, dwie godziny jazdy, totalnie mnie wykończyły, ale już dzisiaj z większym luzem, właśnie z tą swobodą, bez celu, bez muzyki, jak jechałem, to było petarda. To było naprawdę to. Więc trzeba się wdrożyć. I to też mówię do przyszłych motocyklistów. Nie ma się czego bać. To jest wszystko do wyuczenia. Nie wiem, czy to widać, ale właśnie przejechali chłopaki na krosach. Wjechali w las i ich nie ma. I pięknie pachnie. Cubby pięć. Jak on się sprawdził, jak ten komplet się sprawdził. Nie myślcie sobie, że jechałem w tych trampkach. Nie, je, jechałem jest... Stety, niestety. Najpierw żałowałem, teraz nie żałuję. W butach offroadowych, w Foxach, co niestety po mojej długiej przerwie niejeżdżenia, bo to było około pięciu lat, i wsiąście na motocykl, którego się nie zna, uwierzcie mi, przez pierwsze parę godzin nie wiedziałem, jak się zmieniają biegi. Kiedy ja to robię. A dziś już, dzisiaj już było zdecydowanie lepiej, kiedy się wyczuliśmy. No ale z początku było to hardkorowe. Dlaczego zabrałem takie buty? Bo takie mam, takie są bezpieczne, ale to też mi dało do sprawdzenia, jak zachowa się właśnie ten kombinezon, który ma na przykład tutaj na nogawkach takie zwężenia na rzepy, które można, można zaczepić, wtedy robi się nam nogawka dużo węższa i bez problemu wchodziła mi do buta. W drugą stronę można to tak poszerzyć, żeby właśnie wszedł na but, co pewnie przy jakimś deszczu byłoby dobrym rozwiązaniem, na pewno lepszym, żeby mi się nie nalało do buta. Co do deszczu, to membrana in and out Primo świetnie mnie ogrzała, tak samo podpinka ocieplająca. Kiedy odebrałem motocykl o ósmej rano i było dwa stopnie. Ja po prostu wszystkie historie, które w mojej głowie były, gdzie myślałem, że trzy warstwa kurtka, po co? Nie potrzebuje tego nikt. Gdzie to będziesz używać? Jak ja się cieszyłem wtedy, że ja mam te trzy warstwy. Później trochę się ociepliło, więc, więc wyrzuciłem ją z kurtki.
I schowałem do kufra, ale po prostu wtedy to było błogosławieństwo. I tak samo dzisiaj przez pół godziny padał deszcz i lekki, nie lekki, taki nazwijmy to średni. I świetnie sprawdziła się w momencie, kiedy można ją założyć na siebie, bo nie wyobrażam sobie jutro wracać w mokrej, w mokrej kurtce, bo gdyby ten materiał przemógł, myślę, że do jutra rana mógłby nie, nie wyschnąć. A tak na spodnie nie napadało mi zbyt wiele, delikatnie mokre były, ale to nie jest jakby problem. Najważniejsza była kurtka i to spisało się rewelacyjnie. Kolejna sprawa, wentylacja. No oczywiście pogoda nie dopisuje, bo jest marzec, gdy się zaczęła wiosna, więc nie mogłem przetestować jej w pełnej okazałości. Przede wszystkim łatwość, by podczas jazdy sobie otworzyć delikatnie. Panele wentylacyjne są całe do odpięcia, tak samo również tutaj w spodniach, co od razu powoduje, że mamy naprawdę dużą wentylację. Podejdę może troszkę bliżej. Tak to ta wentylacja sięga tam naprawdę daleko, więc w momencie, jak będziemy mieć tak tutaj nawet w mocno zabudowanym motocyklu, będzie fajnie wpadać i ochładzać. I tak samo w tą środę, jak wyjeżdżałem, jak rano było zimno, później troszkę się ociepliło. Wypiąłem przede wszystkim membranę, ale też otwierając tak na tyle zabudowanym motocyklu te boczne kanały, które nie są po drodze, po drodze zamek nie ma żadnych przeszkód. Często się zdarza, że w kurtce są jakieś szlufki, których nie da się, nie da się przeskoczyć. Tutaj nic nie przeszkadza, więc jest to naprawdę dobre, dobre rozwiązanie. Więc bez problemu możemy podczas jazdy sobie otworzyć te zamki. Nic nam tym nie przeszkadza. Tak samo wszystkie mamy dostępne w spodniach. No i dlaczego też ten kombinezon wybrałem? Bo jak mało który, po prostu mi się podoba. Jest ładny. Specjalnie wziąłem też tą jasną wersję, żeby właśnie ta membrana przeciwdeszczowa była w wersji fluo. Więc ta warstwa estetyczna zawsze była dla mnie ważna i to, co zaprezentował Rebelhorn na ten sezon, wszystkie nowości naprawdę zaczęły mnie w pełni satysfakcjonować. Nawet bym powiedział, że bardzo mi się podobają. Wcześniej miałem problem z Rebelhornem, średnio jakoś tak nie mogłem się przełamać. Wiem, że dużo ludzi jest zwolenników, dużo ludzi w tym jeździło. Nie pasowało mi. Teraz jak najbardziej chapeau bas Rebelhornie, naprawdę kozacko. Jeszcze z takich mniejszych tematów, czyli buty offroadowe, jak one się spisały w trasie, jako tako. Nie jest to najlepsze rozwiązanie. Na pewno przy tych niższych temperaturach było mi dzięki nim bardzo ciepło. Bezpieczeństwo w nich jest no, nie do opisania. Porównując inne jakieś trampki. A propos moich trampek, to są takie motocyklowe trampki wysokie, wyglądają jak konwersy, Falco Lenoxy. Mamy je oczywiście w ofercie, więc śmiało możecie zobaczyć. Zielone i czarne. To są zwykłe, codzienne, więc ja bym nie polecał w tym jeździć. Co do butów offroadowych, no tam jest bezpieczeństwo, nie komfort. Tak jak zawsze mówię, że Komfort i bezpieczeństwo będzie się przelewać w każdej motocyklowej rzeczy. Tutaj też to ma miejsce. Ja wybrałem bezpieczeństwo, tak jak też wspominałem od samego początku, to miał być eksperyment. Ja to chciałem przetestować, chciałem tak zrobić. Daję radę, więc często jak są początkujący motocykliści i przychodzą, pytają nas, a to, a to, a nie wiem, a zastanowię się, to jest początek. Weź cokolwiek, przetestuj, pojeźdź sezon, dwa sezony. To trzeba sprawdzić na własnej skórze. Kask. Przechodzę od razu płynnie do kasku. Kask offroadowy w trasie, jak się sprawdził. Według mnie rewelacja. Jest wygodny. Akurat to jest Shoei. Nie ma miejsca na interkom, a mi się udało zamontować. Jest to ta najniższa wersja Cardo, czyli Spirit, bo ma bardzo małe głośniczki i naprawdę nie przeszkadza mi w ogóle, że tam jest. Jedynie tak po dwóch i pół godzinach jazdy i ciągłej słuchania muzyki czułem, że jak zdejmuję, to takie uszy mam nabrzmiałe, no ale to, to nie był jakiś wielki problem. Ale czy mi trzepało głową, czy coś się działo? Nie, ale to dzięki szybie i deflektorowi. Myślę, że na Nakedzie nie byłoby szans. Nawet tutaj jak wstawałem, to już było ciężko, ale tutaj w tym momencie, kiedy mieliśmy szybę i deflektor, bez problemu. Fantastyczna sprawa. A pewnie zadacie pytanie, no ale tak czy siak, po co taki kask? Bo mi się podoba. Koniec tematu. Podoba mi się. I taki chciałem. Myślę, że to by było na tyle. To był pierwszy odcinek w four ride'zie, eksperymentalny, tak jak ta wyprawa. Wycieczka. Dla mnie fantastyczne przeżycie. Polecam każdemu. Dzięki i na razie.